Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj w materiale omówimy przecenę na Steamie, jeżeli chodzi dokładnie w CS-ie, jeśli chodzi o kapsuły, omówimy, co się może wydarzyć czysto hipotetycznie. Przykładowo mamy tutaj Antwerp. Jak możecie zobaczyć, tutaj mamy legendy, naklejki z legend drastycznie spadły po wprowadzeniu Paryża z 9 zł do niecałych 3. W sumie kapsuła oczywiście kosztowała złotówkę wcześniej w okolicach. Tutaj mamy stałą stabilizację na poziomie 3 zł, cena odbiła do 3,70 i mamy tu ponowny zjazd. Jeśli chodzi o inwestowanie w stare kapsuły, myślę, że jest to dość spokojna i bezpieczna opcja. Natomiast przy tej cenie bym jeszcze przeczekał. Uważam, że cena może jeszcze spaść. Możemy jeszcze zobaczyć poniżej 3 zł na tutaj legendach. Jeśli chodzi natomiast o kandydatów, tutaj myślę, że możemy zobaczyć spokojnie złoty 50 zł, 60 i w tej okolicy cen chciałbym bynajmniej się załadować. Jak widzicie, tutaj również spadło z 7,20 na aktualnie 2 zł. Tutaj możecie zobaczyć złoty 98. Także jeżeli chodzi o te kapsuły, spadły drastycznie, nawet po 70%, tak? 70, 75%. Naprawdę były to solidne spadki. I myślę, że jeżeli ktoś myśli nad długoterminową inwestycją, można tutaj się pokusić o wrzucenie spokojnie 20 do 30% z aktualnego portfolio, z budżetu na inwestycje w Antwerpy i Sztokholmy. Ja mam przynajmniej taki plan, aczkolwiek myślę, że jest to dość bezpieczna opcja, bo tych kapsuł jest naprawdę dość mało na rynku. Jak sobie możecie zobaczyć tutaj sell ordery, buy ordery, no nie ma tego dużo, także może być albo duży ruch w górę, albo w dół. I warto się tym zainteresować, bo z drugiej strony, jeśli dla przykładu ktoś ma 1000 kapsuł z Antwerpu, chciałby zdywersyfikować je, czyli zrobić bezpieczniejszą inwestycję, może się pokusić o sprzedaż ich. Wystarczy, że ma 1000 kapsuł, sprzeda 100 sztuk, to za 100 sztuk, dla przykładu legend, tutaj mamy legendy, może zakupić prawie 300 kapsuł z Paryża, czyli za 100 sztuk Legend Antwerp, 300 Paryża, prawda? Więc reasumując, sporo osób z starymi inwestycjami może pokusić się o sprzedaż tych starszych kapsuł, aby dokupić tych nowych po prostu. Także ja uważam, że tutaj możemy jeszcze zobaczyć jedną, tak po tej pierwszej fali, jeszcze przynajmniej jedną lub dwie fale spadkową, szczególnie po zejściu trade banów na kapsuły, bo jak wiemy, kapsuły mają trade bana 7 dni, przecena weszła 4-5 dni temu, także jeszcze mamy kilka dni i po tych kilku dniach możemy zobaczyć mocne ruchy na rynku. Jeśli chodzi o Rio, szybko zerknijmy jeszcze, tak samo Rio tutaj, kurczę, cierpka inwestycja, trzymało się koło złotówy, wzrost do 4 nawet po zapowiedzi CS2, w dostępie do bety i tak dalej. Niestety tutaj ciągły spadek, bez żadnych mocniejszych odbić tak naprawdę, także mamy ciągłe spadki na Rio. Jeśli ja bym miał Rio, raczej bym się pokusił o sprzedaż, ze względu na to, że naklejki moim, jak i większości tutaj ludzi zdaniem są średnie po prostu, mają tło, wyglądają mocno dziwnie, nazwijmy to tak. Także raczej w Rio ja nie będę inwestował, bo nie inwestowałem.
A jeśli już pokuszę się o inwestycje, na pewno to będzie naprawdę mały procent z mojego budżetu pokroju 3-5%, to jest maksimum, jakie mógłbym zaryzykować. To jest na takiej zasadzie, że a może się okaże to super inwestycją, bo nikt nie będzie w to inwestował, tak? Mały procent z waszego budżetu łącznego na inwestycje, można kilka kapsuł kupić. Także tyle, ile można stracić i nie będzie płaczu. Jeśli chodzi o skiny, mamy tutaj dla przykładu Redline'a, kałaszka, czyli klasyczny skin, field tested, standardzik, wiecie, o co chodzi. Jeśli tutaj zobaczymy, mamy tutaj mocny wzrost po zapowiedziach CSA 2 i tak dalej. Tutaj FOMO 130 zł, kałach wypompowano z 70 zł. Tutaj nam się stabilizuje na poziomie 90 zł i mamy mocny zjazd w ostatnim miesiącu ze względu na wprowadzenie przeceny. Już możemy zobaczyć bezproblemowo poniżej 90 zł, mam tu 83 zł, w tym momencie znajdę tutaj najtańszego kałacha. 84 zł, buy order 83,50, pokaż mi więcej buy orderów. No, 83 zł z groszem, także no, cena spada i myślę, że będzie spadać, jeśli przetrzyma się jeszcze dłużej ta przecena, ludzie raczej będą sprzedawać skiny, część przynajmniej z nich, ze względu na to, że po prostu będą chcieli kupić te kapsuły i sobie nawet potwierać, czy jako inwestycję. Po drugie, z drugiej strony jednak mamy bardzo dużą falę banów na konta Steam, które miało nawet paręset tysięcy dolarów i bardzo dużo high tier i mid tier skinów znikło z rynku. Przez to, że zostały trade bana od Valve. Mogę Wam zrobić dedykowany odcinek, jeżeli chodzi o te trade bany, co było przyczyną, co się stało i dlaczego. Także czy warto inwestować na przykład w kałacha? Tak jak wspomniałem, warto przeczekać. Myślę, że jeszcze przynajmniej 70 zł zobaczymy. Jeśli wierzycie, że do końca wakacji CS Was wejdzie, to skiny poszybują. To na pewno przynajmniej razy 50% do góry bądź razy 2. I wtedy mogę, że się okaże to być pewna, bezpieczna i dobra inwestycja zarazem, tak? Bo jednak naklejki to jest śliski temat, raz góra, raz dół, a skiny raczej trzymają wartość, skinami się gra cały czas, prawda? To wiesz, różnica to jest odchył pokroju 20-30% maksymalnie, gdzie na naklejkach, jak możecie zobaczyć, no ten roller coaster był gruby. Przykładowo tutaj legendy Antwerp spadły z 9,30 na 3 zł, to jest 1 trzecia ceny, to jest 70% spadek, to jest kosmiczny wynik. Także pod tym względem może to być dobry pomysł, żeby się zainwestować w takie playskinsy, kupić sobie parę skinów, którymi grasz i tak, które są ładne, klasyki. AWP Asiimov, AK Redline, może USP Kill Confirmed, może jakiś Gloczek, Water Elemental, wiecie, o takie skiny, które są już stare, mają renomę i wiemy, że nimi ludzie grają i je kupują. I to może być dobry pomysł, jeżeli chodzi o aktualny Paryż. Przeczekać troszeczkę jeszcze i dokupić się w playskinsy, którym będziesz mógł grać, a zarazem mogą drożeć. Tutaj dla przykładu jeszcze macie tego kandydata PGL. Ja w niego będę chciał na pewno inwestować, jeżeli cena jeszcze spadnie. Mamy tu aktualnie, tak pokazywałem Wam bodajże, poniżej 2 zł cenę. Ja będę chciał w niego wchodzić przy okolicach złoty 50, złoty 60. Mamy tu trzy fajne naklejki, mamy Eternal Fire, 9Z i Outsidersów. Bardzo fajna naklejka, mały supply, bo już nie można ich oczywiście kupować, także to jest bardzo in plus i uważam, że to może być jedna z lepszych inwestycji długoterminowo, niedoceniona. Ja na pewno będę chciał w nią mocno wchodzić. Na sam koniec, przedostatni temat, skrzynie. Jeżeli chodzi o skrzynki w CS-ie, też jest to dość dobry temat do ruszenia. Aktualnie mocno zaczęły spadać, jak możemy zobaczyć ostatni miesiąc. Tutaj mamy skrzynię pryzmatu dwójkę bodajże.
Tak jest. I jak możecie zobaczyć sobie, tutaj wezmę sobie, przybliżę, o, w taki sposób. Skrzynka sobie wywindowała kulturalnie cenę, zapowiedź CS-a 2, hype 5 zł, boom, zjazd, oczywiście mamy tu do 3 zł okolicy, a co się teraz dzieje? Wiatr niewielki się chwieje, konkretnie mieliśmy tutaj lekkie odbicie 3,60 i mamy znowu zjazd poniżej 3 zł, 2,78 w sumie. Także mamy cenę z przed przeceny i z zakończenia hype'u tak naprawdę, bo hype CS-a 2 ucichł, no nie oszukujmy się. Także tutaj może być dobry moment niedługo na zainwestowanie konkretnie w skrzynki, bo jak wiemy, skrzynki, po pierwsze, wejdzie CS2, ludzie będą otwierać więcej skrzynek. To jest pierwszy aspekt. Drugi aspekt, zmiana systemu dropu skrzynek. W CS2 została zmieniona sposób dropu skrzynek. Teraz nie dostajecie za granie raz na tydzień skrzynki, tylko za level up, tak? Czyli raz na tydzień musicie wykonać level up, czyli musicie zagrać rankeda, bądź w deathmatchu wbić jakieś statystyki. I wtedy otrzymacie skrzynkę. I co się wiąże z tym? Wiem z pierwszej ręki od osoby, która, nazwijmy to, bociła, czyli miała parę dziesiąt kont na Steamie, które non-stop gra i nabija mu skrzynki. Był to dość dochodowy temat, natomiast niestety się skończył. Z tego, że teraz trzeba grać. No jak wiemy, żeby grać, no to można teoretycznie jakieś boty odpalić, które będą się kręcić i strzelać, coś zrobić, nie wiem. Natomiast będzie to bardzo ciężki temat i będzie to banowalny temat, ponieważ Valve nie banuje ludzi za na przykład awczenie na serwerach do awczenia. Gość miał swój serwer, wpuszczał tam na przykład na każdy serwer po 20 kont i one dropiły mu skrzynki. I tyle z jego roboty. Nie łamał regulaminu, wiecie, o co mi chodzi, nie? A jeżeli ktoś się już zdecyduje na cheatowanie, no to jednak tego waka prawdopodobnie dostanie. I wracając do tematu, pomyślcie sobie, jak dużo skrzynek, myślę, że przynajmniej kilkanaście procent z całego marketu skrzynek to były skrzynki z botów, z osób dropiących. Jak widzieliście takich ludzi, co się kręcą na deathmatchach, to są oni na przykład. Naprawdę duża ilość skrzynek znikła z rynku i nie będzie dostarczana do rynku. Znaczy rynek będzie bardziej płytki, będzie mniej skrzynek w obiegu, a jeśli do tego, tak jak wspomniałem, CS2 wchodzi, więcej osób otwiera skrzynki, więcej osób gra i jeszcze jest mniej skrzynek na rynku dzięki temu, bo zmienił się A, drop, sposób dropu, więc ludzie generalnie będą mniej dropić skrzynek normalni. B, zostały wyeliminowane boty, które dropią. Także tych skrzynek może być naprawdę z czasem mało na rynku. Może być za mało nawet, także ta cena może nieźle wywindować. Także warto się zainteresować szczególnie skrzynkami, które zostały wycofane już z głównego dropu i które mają niezły potencjał na inwestycje i jeszcze mocno spadną, załóżmy, przez tę przecenę, bo ludzie będą sprzedawać te skrzynki, aby dokupić sobie kapsuły, pootwierać czy cokolwiek. No bo pomyślcie sobie tak, jeśli macie w EQ nawet 3 skrzynki i nie macie kasy na klucz na Steamie, to prawdopodobnie nie sprzedacie, otworzycie kapsuły. No raczej nie sprzedacie dwóch skrzynek, żeby kupić jeden klucz i jedną skrzynkę otworzyć, gdzie możecie na przykład za te 3 skrzynki otworzyć parę dziesiąt kapsuł, prawda? I do tego dążę, także warto sobie to mieć na uwadze, a pomyślcie, jaka skala może być, jeżeli takie działanie wykona powiedzmy paręnaście tysięcy osób, nie? Także warto mieć to na uwadze i te skrzynki naprawdę mogą jeszcze moim zdaniem troszeczkę spaść i wtedy będzie dobry moment na zakup. Ja przynajmniej będę planował sporą część inwestycji zrobić w bezpieczne opcje, czyli w skrzynki. Czyli reasumując, czy warto inwestować w Paryż stricte w kapsuły? Tak, warto moim zdaniem, natomiast nie w tym momencie. Przecena została dopiero wprowadzona, musimy przeczekać, aż cena spadnie. Cena spadnie za kilka dni, jak będzie możliwość handlowania. Następnie cena się ustabilizuje, a największe spadki zazwyczaj były po zakończeniu przecen, bo ludzie byli nahypowani na szybki zysk, zysku nie było, więc ludzie cashowali i były te spadki. Na Antwerpie przykładowo zjechaliśmy do 90 groszy na kapsule. Czy tutaj będzie to samo? To zależy. To zależy, czy zostanie wprowadzony CS2 w trakcie przecen, czy po skończeniu przecen. Jeżeli zostanie wprowadzony po skończeniu przecen, no to wtedy nie będzie takiego czasu. Ludzie od razu się nahypują, zaczną je otwierać w CS2 i tak dalej. Natomiast jeżeli CS2 wejdzie w międzyczasie, to jest zupełna historia, bo nie było takiej historii jeszcze wcześniej. I na tym trzeba by się zastanowić, co się wtedy stanie. Natomiast myślę, że nadal cena może sporo mocno do góry polecieć. Jeśli jednak będzie trzeci przypadek, czyli przecena zostanie zakończona, CS2 jeszcze nie wejdzie, to przez ten okres przejściowy myślę, że cena może spaść nawet poniżej ceny z CS-a, czyli na 95-90 groszy, czas pokaże. Natomiast czy warto ryzykować, przeczekując inwestycje do samego końca i gdzie się może okazać, że spóźnicie się z zakupem, bo powiecie tak, skończy się przecena, to kupię, bo i tak na każdym poprzednim majorze tak spadało. No właśnie, a co jeżeli nie spadnie? Dlatego warto myśleć nad tym. Jest to pierwsza sytuacja w naszej historii, gdzie CS2 zostanie wprowadzony, tak? Także jest to inna sytuacja niż wszystkie inne poprzednie majory. Ja prawdopodobnie będę chciał inwestować w tę kapsułę w okolicach 3-4 tygodni od wprowadzenia przecen, bo myślę, że wtedy już cena będzie w miarę ok. Tutaj mam na myśli rynek Steam pokroju złotówka, złoty 10, więc nawet jeżeli cena spadnie do 90 groszy, no to spoko, i tak przeczekam i sprzedam to później. Wiecie, co mam na myśli. Także tutaj może być naprawdę dobry moment na zakup kapsuł. Które kapsuły? Jakie naklejki holo? Jeśli chcecie, żebym nagrał wam dedykowany odcinek na ten temat, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Chętnie podejmę się tematu. I na sam koniec mam dla was fajne narzędzie. Znajdziecie link do tej strony na moim Discordzie. Tutaj w tym miejscu wyświetla wam się na ekranie. To jest strona, która na bieżąco odświeża wam ROI kapsuł, czyli ile dostajecie średnio zwrotu z kapsuły. Dla przykładu w skrzynkach z CS-a średnio jest 60-70%, czyli wydając 100 zł na skrzynki, na otwarcie prawdopodobnie zwróci się 60-70 zł. To jest matematycznie, statystycznie. Natomiast jeżeli chodzi o kosy, wiadomo, możesz trafić ty kosę, ale 3000 innych osób nie trafi kosy dla przykładu, nie? Patrzcie, tutaj mamy 83, 84%, 94% zwrotu, także aktualnie najbardziej opłaca się otwierać kapsuły z Paryża, jeżeli chodzi o to, co warto otwierać w CS-ie. Także jeżeli macie zamiar coś sobie poświrować, pootwierać, lepiej otwórzyć sobie kapsułę z Paryżu, aniżeli skrzynkę w CS-ie. Także jeżeli chcielibyście inwestować w naklejki, stricte holo bądź jakiekolwiek inne, złote na przykład, ja bym się wstrzymał. Ja bym się wstrzymał przynajmniej tydzień, półtorej, bo ta cena może na pewno, raczej na pewno jeszcze spadnie ze względu na to, że nie są dostępne kapsuły na trade, nie w każdym kraju można kupować te kapsuły w CS, a tak będą ludzie mogli kupić z rynku i może otworzyć. Także miejcie to na uwadze. Także podsumowując, mój plan na aktualny major jest następujący. Kupić skrzynki, jak jeszcze troszeczkę spadną, kupić playskinsy dla siebie, jak jeszcze trochę spadną, wiadomo. Na pewno kupić kapsuły z Paryża, gdy wejdą już z tradebana i może się okazać tak, że na przykład na rynku będą taniej niż w CS-ie po polsku, lub zrobię sobie research i wyszukam kraj, w którym jest najtaniej, sobie założę tam konto i tam kupię taniej. Po trzecie, Antwerp i Sztokholm obserwować na bieżąco. Jeśli stanieje, na pewno będę chciał tutaj sporą część pokroju 20-30% z mojego budżetu wrzucić. No i tak samo Rio, jeśli jeszcze troszeczkę spadnie, myślę, że te 3-5% można zaryzykować.
No i wiadomo, skrzynki, to już chyba wspomniałem. I to tyle tak naprawdę. Teraz zostaje nam tylko i wyłącznie oczekiwać, śledzić newsy. Na pewno z ciekawszych rzeczy jest fakt, że każdy poprzedni major przecena z naklejek trwała dłużej, jak możecie zobaczyć na ekranie. I teraz pytanie, czy zostanie to ta zasada powtórzona, czyli że ten major będzie jeszcze dłużej trwała przecena, czy jednak zostaniemy z czymś innym, to znaczy będzie krócej, bądź będzie dłużej, czas pokaże, natomiast myślę, że możemy się zdziwić i może być to krócej przed wprowadzeniem CS-a. Jedynie z dobrych newsów jest fakt, że Valve zapowiedziało w poprzednich dwóch majorach, kiedy się skończy przecena. Także wiedzieliśmy wcześniej, kiedy się skończy. Czy w tym też zapowie? Raczej tak, bo zapowiadając taką zakończenie przeceny, Valve ma zastrzyk kasy, a nie oszukujmy się, jest to korporacja, której zależy na zysku. Dzięki temu ludzie wiedzą, że się kończy przecena, ludzie szturmują Valve i kupują na potęgę te kapsuły. Także myślę, że raczej zapowiedzą, kiedy będzie przecena, ale niczego nie możemy być pewni. Jeszcze na koniec ważne info, jeśli macie żetony z przepustki na Majora i macie te żetony na odebranie suwenirów, radziłbym wam je na bieżąco wymienić. Mamy tutaj informację, że zostaną przeterminowane, nazwijmy to, wiecie o co mi chodzi, że zostaną przedawnione 30 czerwca. Raczej Valve tego nie usunie i będziecie mogli wymieniać, natomiast radziłbym zrobić ostrożną rzecz. Jeśli macie żetony, wymieńcie je, żeby nie było tak, że wam przepadną. Raczej nie przepadną, ale przezorny ubezpieczony, szkoda, żeby się potracili sianko. Także tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że wam się film podobał. Subujcie, lajkujcie, dzwoncie, komentujcie, obsługujcie komputery. Widzimy się w kolejnym filmie, piszcie komentarze, jeżeli macie jakiś pomysł na kolejny film, na przykład w jakie holo inwestuję, w które kapsuły najwięcej procentowo inwestuję z Paryża i inne. Także widzimy się w kolejnym filmie. Cześć, po!